W kwestii nawyków często wpadamy w pułapkę myślenia wszystko albo nic. No właśnie, to jest dokładnie to, o czym teraz mówiłem. Jak mówi Charlie Munger, pierwsza zasada procentu składanego brzmi: nigdy nie przerywaj bez potrzeby. Właśnie dlatego złe treningi są często tymi najważniejszymi. Kiepskie dni i niepomyślne treningi utrzymują zyski zgromadzone w trakcie poprzednich udanych prób. Ponadto nie zawsze chodzi o to, co dzieje się w trakcie treningu. Chodzi o bycie typem człowieka, który nie pomija treningów. Łatwo jest ćwiczyć przy dobrym samopoczuciu, lecz szalenie istotne jest rozpoczęcie ćwiczeń wtedy, gdy nie ma się ochoty. Nawet jeśli zrobisz mniej niż planowałeś, 5 minut spędzonych na siłowni nie poprawi twojej kondycji, ale umocni poczucie tożsamości. Tak, trochę mi to przypomina coś, o czym mówił David Goggins wiele razy, ale pomijając to, jest to niesamowicie istotna rzecz i tego też się trzymam. Czasem jak właśnie nie mam ochoty pójść na trening, pójdę, zrobię słaby trening, będę się tam ociągał, ale przynajmniej poszedłem na siłownię. I to naprawdę robi ogromną różnicę, ponieważ znacznie łatwiej potem jest pójść następnego dnia i kiedy masz już ochotę, jesteś wypoczęty, silny, możesz mieć super trening. Ale w te dni, kiedy nie masz na nic ochoty, warto jest się wtedy zmusić, ponieważ wtedy udowadniasz sobie bardziej niż kiedykolwiek indziej, kim jesteś i na co ciebie stać. Bardzo interesującą rzeczą też jest to, że potem odwoływał się Clear do prawa Goodharta, które brzmi o tym, że wskaźnik przestaje być dobrym wskaźnikiem, kiedy dążymy do wskaźnika zamiast do tego, co wskaźnik określa. Na bardziej namacalnym przykładzie. Jeżeli chcesz schudnąć, koncentrujesz się na tym, co nominalnie waga ci pokazuje. I to ilustruje wtedy prawo Goodharta, że jeżeli skupiasz się tylko na tym, aby pozbyć się tej liczby, to wtedy ta liczba przestaje być czymś, co wskazuje na cokolwiek wartościowego, ponieważ jest to jedynie wskaźnik, a nie coś, do czego dążysz, bo dążysz do bycia zdrową osobą, która się dobrze czuje, która jest silna, sprawna i tak dalej. A to jest jedynie jeden z wielu wskaźników, ale zbytnia koncentracja się na nim nie zda się na zbyt wiele i będzie nawet kontrproduktywna.